I powiedział: ja Ciebie potrzebuję, Jezu. Ja chcę Ciebie, Panie Jezu. Ja potrzebuję Ciebie, ja chcę zmienić swoje życie. Ja tak zrobiłem, przyjacielu. Ja pewnego razu klęknąłem w pokoju i zawołałem do tego Boga: Boże, ja Ciebie potrzebuję. I przyszedł Jezus. I On zmienił moje życie, przyjacielu. Słowo Boże mówi tak, że jeśli w sercu uwierzysz, a ustami wyznasz, że Jezus Chrystus jest Twoim Panem i Zbawicielem, będziesz zbawiony. Przyjacielu, ja spotkałem Jezusa osobiście. On przyszedł do mojego życia. Ja pewnego razu klęknąłem w pokoju i zacząłem krzyczeć: Boże, ja Ciebie potrzebuję. I przyszedł Jezus do mnie. Ja Go nie widziałem oczami, nie słyszałem Go uszami, ale ten głos w sercu mi powiedział: możesz żyć inaczej. Ja wstałem, już byłem innym człowiekiem. Moje życie się zaczęło zmieniać. On wpompował taką miłość w moje serce, że zacząłem patrzeć inaczej na ludzi. Zacząłem patrzeć z miłością na każdego człowieka. Ja wiem, że jest szansa dla każdego człowieka. Szansa jest dla ciebie, tylko musisz przyjąć Jezusa do swojego serca jako Pana i Zbawiciela. Ja tak zrobiłem. Chcę ci powiedzieć, że może myślisz, że jesteś porządnym człowiekiem i nie grzeszyłeś tak jak ja. To nie zmienia faktu, przyjacielu, że kiedyś staniesz przed tym Bogiem i padnie kluczowe pytanie. Czy oddałeś życie Jezusowi Chrystusowi? Ja oddałem życie Jezusowi Chrystusowi. Przyjacielu, był pewien porządny człowiek. On był bardzo szanowany, bardzo porządny. Na imię miał Nikodem. On był bardzo porządnym, szanowanym człowiekiem. I on myślał, że idzie dobrą drogą, że zna Boga. I on przyszedł w nocy do Jezusa i powiedział mu: nauczycielu, wiemy, że przyszedłeś od Boga, bo nikt inny nie mógłby czynić takich cudów, jak ty czynisz. Ale Jezus go nie poklepał po plecach i nie powiedział: fajnie, Nikodemie, cieszę się, że uwierzyłeś we mnie. On mu powiedział jedną znamienną prawdę. Musisz się narodzić na nowo, bo inaczej nie wejdziesz do Królestwa Bożego. Przyjacielu, nieważne kim jesteś, czy jesteś księdzem, czy jesteś zwykłym człowiekiem, czy jesteś biskupem. Jeśli się nie narodzisz na nowo z Bożego Ducha, nie możesz ujrzeć Królestwa Bożego. Przyjacielu, on zburzył w ogóle jego tok myślenia. Nikodem myślał, że on stanie przed Bogiem i będą drzwi otwarte do nieba, ale Jezus powiedział: musisz się narodzić z wody i z ducha. Przyjacielu, nie myśl sobie, że przecież ty nie potrzebujesz Boga. Nie zmienia to faktu, że staniesz przed Nim. Może nie wierzysz w Niego, ale staniesz kiedyś przed tym Bogiem i padnie kluczowe pytanie, czy oddałeś życie mojemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi? Nie zamykaj sobie drogi, przyjacielu. Szatan dzisiaj tak zwiódł ludzi na manowce. Ludzie zrobili sobie z mamony Boga.
Z różnych rzeczy zapomnieli w ogóle o Bogu, że Bóg istnieje. A On chce twojego zbawienia, On chce twojego serca. Spójrz w swoje serce. Na jakim miejscu jest Bóg w twoim życiu? Kim On jest dla ciebie? Kim On jest? Czy On jest ważny dla ciebie, czy mniej ważny, czy w ogóle nie jest ważny? Przyjacielu, Jezus z miłości przyszedł, oddał swoje życie na krzyżu za twoje grzechy. On nie pytał się ciebie o zdanie. On poszedł na krzyż. On był przeklęty. On rozchorował się wszystkimi chorobami tego świata. Po to, żebyś ty dzisiaj mógł wziąć swoje uzdrowienie i swoją wolność, przyjacielu, od grzechu. On wie, On zna ciebie po imieniu, każdego zna po imieniu. On wie, ile masz włosów na głowie, przyjacielu. On każdą myśl twoją zna, On wie, jak ty grzeszysz, On wie, że zdradzasz żonę, On wie, że skaczesz facetowi, drugiemu facetowi do łóżka, On to wszystko wie, ale On chce, żebyś przyszedł do Niego i powiedział: Jezu, ja przepraszam, ja przepraszam Ciebie, ja chcę żyć inaczej. Przyjmij Go do swojego serca, przyjacielu, ja tak zrobiłem.